Okej.
Idziemy. Publiczny cztery.
User left your channel. User left your channel.
Halo? Halo?
Co jest?
Nie, myślałem, że mnie wyłączyło.
Nie.
Eniu, jazda pod prąd.
Wiem.
A już zawrócił. Stan pojazdu. No. O, ten też pod prąd, czwórka.
Niestety, ja nie ogarnę, to ja nie, nie jest, ja się nie rozdwoję.
No wiem. A Terminator jeszcze w pudle siedzi?
Nie wiem.
Kurde! Wywal go z wozu.
Dobra.
Uj! Kurde, nie udało mi się. Za gruby jestem.
Witam, panie Pekis.
Dobry.
Ej, weźcie tam, weźcie czwórkę tam, jechała pod prąd.
Co to pan ma na tej pace?
Kolega mi wsadził dolar.
Mhm. Pan zamierzał tego użyć.
No, nie mamy na to dowodów, prawda?
User joined your channel.
Ale gdy pana śledziłem wcześniej, tego na pace nie było.
Siema.
Śledził mnie pan?
Nie gadać mi tu kurwa głupot, przywitać się, bo was wypierdolę z policji.
Siema.
No siemanko, mówiłem dwa razy.
Na, no ja nagrywam.
Ta, nagrywasz.
No nagrywam.
Chyba w dupę.
Ja to stawię na YouTube.
Ja mogę zacząć nagrywać na TeamSpeaku, chcesz?
Naprawdę nagrywam.
No jeszcze...
O, tam siedzi cipka, ja pierdolić.
Wróćcie. Ej, już jesteśmy.
Dalej nie rozwiązaliśmy sprawy tych dwóch dziwnych butli.
User joined your channel.
<laughs> Shimi, co, co z nim zrobisz?
Dałem mu mandat.
Ile?
Nie rozwiązaliśmy. Ja to wyjaśniłem panu.
Osiem tysięcy trzy punkty.
Spoko.
Ale pan zamierzał chyba tego użyć.
Nie mamy.
To jest jasne, że nie.
Dobrze, ja to jeszcze sprawdzę. A więc na, dziś, na dzisiejszy dzień życzę miłego dnia oraz szerokości.
Dziękuję bardzo, nawzajem.
Dziękuję.
A w ogóle szkodnik jest jeszcze w poli?
User joined your channel.
Dobra, już admina nie będę miał.
Czemu tak, co się stało?
No już porozmawiałem z Bolkiem, że nie chcę mieć admina.
No to się takiego dostało, że nie chcesz, no.
No już to pomarańcze mówiłem Bolkowi też, że ja kurwa za to płacić nie będę. Bo ja, ja się tu męczę kurwa.
Adaś.
Spełniam zachcianki kurwa wszystkim graczom. Nie mam kurwa czasu, żeby sobie normalnie pograć i jeszcze za to mam płacić kurde.
A ja ci powiem tak, zrób tak jak ja.
Dokładnie.
Ja g- graczami się nie przejmuję, zabij, nie zabij, ja patrzę na czat, pierdolę.
User joined your channel.
Cześć, Olgierdu.
Ja, ja mam pilnować.
No ale wiesz, chyba ad- administrator jest od tego,
A nie się zajmować nimi.
User left your
Ja
żeby się,
channel.
tu idę Bolesnemu będę spamił.
się zajmować graczami, nie? Czym?
A co pomarańcza? No, co będziesz mu spamił?
O fuck, zap zapomniałem pasy zapiąć.
Że, że Adaś jest chory i że nie trzeźwo myśli.
O, zeszło mi trochę.
Tak.
No piszę mu już.
Wiesz co, ja wbiłem właśnie na serwer.
Jeszcze mi podjechałbyś zaraz pod do szpitala?
Zaraz będzie spam.
Spoko.
Daj, ja go przewiozę, daj mi go, daj mi go, ja go przewiozę.
Zrobię kilka rzeczy, jak wchodzę na serwer.
Szymi, daj mi go, ja się z nim przejadę, daj mi go.
Nie.
Olgierd, bo jakaś pała wsadziła mnie do paki na dwadzieścia minut, daj un pakę.
Ej, od y, dwustu skory jest chyba policja, nie?
User joined your channel.
czterysta.
czterysta.
O Jezu.
Siema.
Siemano.
To co chwilę pozbieram.
Jaki jest? Jak to jeździsz?
Jeże.
Ej, ta czwórka jedzie za nami, co jechała pod prąd.
No niech jedzie dalej.
Dobra, dzięki, ja idę po pigułkę.
Idź.
Dobra, trzeba iść po radiolkę.
User left your channel.
Radiolka jest ten, słaba.
<clears throat> Sam jesteś słaby.
Sułtan jest słabszy.
No, wolno. No, Sultan jest najszybszy z tego, co widziałem w policji.
Nie.
Nie byłeś w garażu policji
Nie.
Mentos widziałeś, co teraz zrobił?
chyba.
Byłem! Przecież mnie ten, Erol wziął.
No.
Dobra, y, jesteś na serwie? Jesteś?
Ja?
No?
No przecież muszę nagrywać, nie?
O, Peki.
No, ja ci pokażę normalnie najszybsze auto w garażu policji.
To mnie!
Infernus.
Nikt go nie dotknie.
Co to, F B I?
Infernus.
Nikt go nie może dotykać oprócz mnie i
A, no widziałem
<laughs>
Zielonka.
Infernusa.
No, to jest najszybsze auto w garażu policji.
No.
To jest dla prezesa?
Więc mi ty nie zmyślaj. Dolara w końcu wyjebali, kurde, z S G.
To mam się zatrzymać, tak?
Co?
Zatrzymać, tak?
Tak.
Dobra, trzeba jechać na patrol Infernusem.
Witam pana.
<laughs>
Pana po raz kolejny w dzisiejszym dniu.
Jest jakiś wir.
Pamięta pan, jak się umawialiśmy?
Pana to był nagły wypadek, ponieważ kolega mnie taranował.
Ale nitro zostało użyte.
Tak, proszę pana, ale no, ten kolega mnie taranował, chyba ma większe prawa uciekać, tak?
Do wezwania niech ktoś jedzie.
Jadę.
Ja mam kontrolę. Proszę pana, to robimy tak samo.
No i niech mi pan nie, mów- niech mi pan nie mówi, że z buta pójdę.
Tym... Tu ma pan blisko spawn. A pan schudnie, bo widzę, że nie tylko skor urósł, brzuszek też.
Proszę pana, bywa, nie?
A chuj zmalał.
Ej, Nero? To kto to jest?
Co? Kto wbił?
Nero.
Co?
Na, na serwer, nie?
Ma pan jakieś cenne rzeczy, które chce powyciągać ze samochodu?
Oczywiście, że tak.
Narkotyki.
To proszę je, <laughs> proszę je wyciągnąć.
<laughs>
Biorę to nitro.
Eee, I co jeszcze? Bierzesz te białe woreczki, ta?
Tak, tak.
I bonia spod fotela.
A poklejane
I te
Jeszcze jednego,
taśmą.
kosteczki.
jeszcze trzech takich typów y, czarnych.
Tak.
I te czarne kosteczki.
I jeszcze bonio I jeszcze bonio spod
Kwadratowe.
Adaś, jesteś na rondzie, to tam zgarnij kolesia, jedzie Jankę.
fotela.
Co?
I D cztery.
Raz.
I D cztery?
Włącznie widoczny.
Widzę go, no.
Co mówisz?
Włącznie widoczny.
Już?
Dobra.
Dobra, Peki, zjedź.
A ten, co go, nie, go goniłeś, to go już nie pogonisz.
O Boże, Olgierd.
A, dzięki.
Kurwa, gdzie pod prąd jedziesz?
No bo go szukam.
Ale go wyjebało z serwera, to znaczy wyszedł.
Aha, dobra, spoko. O, sorry.
Jest tak? Ej, y, Shimi, weź tego Sawera skontroluj.
Kogo?
Sawera.
Gdzie on jest?
On zazwyczaj nielegalny przewozi.
Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzieś tutaj niedaleko. O, jest, jest za nami. Będzie pierwsze, bo wczoraj się bawiliśmy z policją, nie? A, stanął. Poczciwy.
Ma brak towaru.
Jakiś Infernus stał na ulicy, czy mi się tylko wydawało?
Chyba ci się wydawało.
Ktoś do mnie pisze, że stał na P W, ale... Nie, nie wydawało mi się, Infernus stoi na ulicy.
Lol.
No.
Nie zdążę do radiolinię. Fuck!
Pościg I D dziewięć rondo.
Pościg I D dziewięć rondo jadę.
Ej, kto dał mandat Sawerowi?
Jedzie w stronę granicy. Zawrócił na spawn.
Ja jadę do kradzieży pojazdu.
A ja mam dwadzieścia dwa litry paliwa, także muszę zatankować.
Tutaj jest Adaś, Adaś.
Co?
Pościg jest.
Gdzie?
Kogo?
Arturo. I D piętnaście raczej, rondo.
I D. Okej.
O, widzę go, widzę go.
Eh, mocny Infernus z mocnymi hamulcami.